Co to był za dźwięk? Ona jest jakaś... Dobra, to jest owca terrorystka, ja podziękuję. Tam jest całe stado owiec terrorystek. Cześć, witam wszystkich w Minecraft 9 Lifes Hardcore. Jest to nowa, w sumie wymyślona przeze mnie seria, gdzie będziemy grać na nowej paczce modów Better Minecraft, na najnowszą wersję Minecrafta 1.17, gdzie będą nowe biomy, nowe krainy, nowe zwierzaki i nowe wszystko. I będziemy grać na trybie hardcore, ale z każdym odcinkiem liczba serduszek będzie się zmniejszała aż do jednego serduszka. Przy każdej ilości serc w każdym odcinku będę grał dokładnie godzinę, więc na pewno nie będzie łatwo. Tak więc stwórzmy sobie nowy świat i... O, okej. Wow! Jesteśmy? Co to jest? Czemu ja kucam C? Czy w ten też kucam? Okej, więc witam wszystkich serdecznie. Co to jest za skin? Czemu ja mam takie oczy? Co jest? Ktoś mi wytłumaczy, czemu? Czemu? Zmieniłem skina, zmieniłem kolor na czerwony. Zmieniłem troszeczkę skina i szczerze mówiąc mi się bardziej podoba. Specjalnie na tej serii zmieniłem tego skina. Jakie fajne małe mlecze. To są mlecze? I co to w ogóle jest? Dobrze, więc pierwsze co to musimy się zająć podstawami, bo ja naprawdę nie chcę zginąć w pierwszym odcinku, a nie chcę spędzić godziny w dziurze. Trzcina! Więc odcinki będą troszeczkę inaczej wychodziły. O, jeszcze nie grałem w ogóle na tej paczce i to jest coś nowego. O matko. Wow! Dzień dobry. Zainbab Inversen. Okej. Co tu jest? Czy ja chcę tam zejść? Oh my gosh, nie mam kompletnie nic, a od razu już schodzę. Wow! Czy to są jakieś podziemia tej wioski? Okej. Ja mam tutaj wszystko takie małe, bo ja nie wiem, czemu nie mogę mieć tego większego. Mam skalę na maksymalną, mam wszystko takie małe niestety, ale mam fajnego teksturpaka, które były razem z paczką. To wszystko było w paczce i ja tutaj nic nie zmieniałem.
15 minutes later.
Wow, dzień dobry. Co to jest? To są płotki, dobra. Ten teksturpak mam wrażenie, że on jest jakiś taki bardziej 3D. O, jedzonko. I szare łóżko. Ej, zauważycie, że ja mam cień na przedmiocie, który trzymam. Ale fajnie. Wchodzę i was okradam. Kitku, jakie biedne, nie uratujecie, bo nie mam mieczyka. O nie! No, tylko się nie uderz. Dobrze. Jeju, jak zwiał. Bardzo mi się podoba, że to jest mod. To jest chyba mod właśnie na te jaskinie, które miały być w 1.17, będą w 1.18. Ja się nie mogę doczekać, żeby je zobaczyć. Dzień dobry. Biblioteczki! O! O! Uuu! Mogę sobie zrobić zbroję na psa? Znaczy na wilka teoretycznie. Na początku miałem plan, żeby skleić wszystko, bo wszystko mi się teraz może przydać, ale te kompleksy są takie duże, że sam się w nie zgubiłam. Patrzcie, jak jem, to mi się chlebek tak zmniejsza, ale to jest super. Wow! Co to jest? Chodź tu. Potrzebuję. Chodź tu. Wow, jakie to jest super. Może ja w tej wiosce będę mieszkał. O.
Powinno być takie osiągnięcie w Minecrafcie. W sensie... <laughs> Co? Takim zwykłym wanilii. Chociaż wolę czekoladę. Dobra, to nie było śmieszne. Co to jest? Ja nie mam miejsca. Dajcie mi jakiś plecak. <gasps> Jedzonko. Wow! Co jest? Ale super. O, Waystone. Okej. Backpack. Żeby zrobić najprostszy plecak, potrzebuję po prostu... Dobra, okej. A jakie są lepsze? O, dobra, to takie wezmę. Łóżko! Chwila, przecież ja mam łóżko. Tylko ja nie chcę spać pod gołym niebem. To jest niebezpiecznie! No, to może być przyjemnie. Przeżyliśmy pierwszy dzień, jest źle. Jeszcze tylko jakieś O no, co to jest?
Jeszcze tylko jakiś Oh no, co to jest?
O, shit, to jest jakiś ogr! Ja już znam ogry z hardcora. A to niby co jest? Ała! No, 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 no. Gdzie ja mam iść? Chciałam sobie zrobić lepszy plecak, ale nie mam tylu skóry. A nie, mam. To sobie zrobię lepszy plecak. Nie, nie mam. Wiecie co? Biło było, ale ja sobie chyba stąd pójdę. Fajne są te wieśniaki, że w ogóle możemy więcej rzeczy z nimi tradować. Szczerze mówiąc, to jestem trochę debilem, bo latam jak głupi, a nie mam kompletnie nic ze sobą. I ogr mnie ściga. O, ale super wieża. Come here! <laughs> O matko! Jak można nie trafić? Jakim jestem łomem? Nawet skóry mi nie dała. Może wrócę na swój spawn i pójdę bardziej tam. O. Będę musiał sobie zrobić tą lunetę. Macie tu może skórę? O, skoro to jest Lonely Farm, to może mogę tu zamieszkać. Fajnie tu nawet. Wow! Uuu. Fajne rzeczy tu są, tylko dajcie mi skórę. Nawet jeść już nie mogę. Wystraszyłaś mnie. Chyba muszę sobie na razie zrobić ten mały plecak. Totem of Void... Wow! Dobra, zrobię sobie ten baby plecak na razie. Mogę ze skrzyni zrobić skrzynię. Kuszące. O matko! To był okropny błąd. Planted backpack z żelaza. Potrzebuję żelaza na plecak. Nie na własną ochronę, tylko na plecak. Potrzebuję tego, dynię chcę. Idźmy może bardziej w las, może tam będzie coś ciekawego. A ja miałam tam iść chyba. O, jak tu głęboko. <gasps> Wow! O, ogórki! Wow! Czy to jest żelazo? Dobra, skaczę. O matko, ile obrażeń dostałem, to nie był dobry pomysł. Ostatnio mam same złe pomysły. O, nie, nie. Coś jest za ścianą, ale ja tam nie idę. Ja nie wiem, czy ja mam schodzić po diamenty, bo ja nie wiem, czy tutaj... Znaczy, na pewno jest jakaś lepsza zbieranie diamentowa, ale ja wiem, że można jakoś ulepszyć zbroję neterytową. Ale nie wiem, czy na przykład jest zbroja obsydianowa dokładnie. Więc może na razie zadowolmy się żelazem. Co to w ogóle jest? Items? O, o, tu mamy o nowych mobach, nowych rzeczach jakiś. Wow, fajne to. Się zachwycam wszystkim. Pierwszy... <clears throat> Nie starczy mi na plecak. Ale nie starczy mi, bo nie mam O nie, jest noc idzie. Ja stąd idę do domu. Druga noc, a ja dalej nie mam domu. To jest żałosne.
Znowu jakieś osiągnięcie dostałem. Mleko! Matrix Fish. Wezmę mleko na razie. A, bzy, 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 bzy. Książki. Zrobię sobie buty. Miecz mi chyba taki starczy. Może pójdę po prostu przed siebie, jak najdalej od tego ogra. Czy co to było? Ciekawy jestem, czy są jeszcze węże. Bo jak będą, to będę się darł tak jak w hardkorze. <laughs> Oj, oj.
Flashback.
Zdążę przepłynąć zanim... Jezus! Jeez! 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 Kuźwa! Jeez! Jeez!
End of flashback.
O, jakie fajne drzewka. O! Czy to jest kolejna wioska? To jest błoto chyba. Excuse me. Ja sobie wziąłem pelerynę na off. Ale czemu? Czemu? Czy jak ja wejdę do błota? Nie, to nie jest błoto. A myślałem, że będę brudny. O! O, akurat Wszystkich Świętych było niedawno. O, to jest cmentarz. O! Jak dobrze. Kto by się spodziewał, że na cmentarzu można dać drugie życie? Chwila, co? Mam totem, tak po prostu? O! Co jest? Co się wiedziałem. To jest tak jak z tym iglo. Tak, fajne. Powinno takie dać normalnego Minecrafta. <gasps> O matko, jakie dobroci ja dzisiaj znajduję. No chwała Bogu, normalnie. Dobra, nie potrzebuję tego, biorę... No, idź stąd, idź stąd, idź. Ale ja osiągnięcia dostaję. Ja nie chcę iść bardzo daleko od spawnu, bo mnie bardzo interesuje ta wioska mimo wszystko. Nie wiem, czy ja będę dalej szedł. Może tak tylko zajrzymy. Tam chyba nie chcę iść. Chyba podziękuję na razie. Ja w ogóle może zawrócę. Wow! Jaki grzyb dziwny. Okej. Prawie tam wpadłem, bo myślałem, że to jest to samo, co było w wiosce. O, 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 krowiszony! I tak nie mam wystarczającej ilości. Trudno. Chwilę, mam w plecaku mięsko. To jest trochę niebezpiecznie, nawet trochę bardzo. Ja nie chcę tam iść. O, ja nie chcę, tam na pewno coś jest. A ja mam tylko buty. Co to jest? Blocks Ender Pearl. Okej. Jabłko! Podziękuję. Ale ja marnotrawstwo teraz. Nie róbcie tak jak ja. Bierzcie wszystko, co dają. Wow, wystraszyłem się. Wow! Co to?
To jacyś kosmici, którzy atakują jakąś wioskę krasnali.
Ale tu jest Okej. Zostawcie mnie, ja idę, ja idę, ja idę. Ja obiecuję, że ja tu nie wrócę. Dzisiaj, w tym odcinku, kiedyś może. Błagam, idźcie ode mnie. Dobra, nie gonią mnie chyba. Pszczółki. Tam są niedźwiedzie. Niedźwiedzie nam chyba nic nie robią. Nie wiem, gdzie mamy iść, bo tu wszędzie jest niebezpiecznie. Chociaż nic mnie w sumie jeszcze nie zaatakowało. Nawet ten ogr mnie nie zaatakował, tylko ja się go wystraszyłem. Ogółem moim celem to jest bardziej polowanie na krowy, żeby mieć plecak. Tak bardzo przydatne zajęcie. Ja chyba na tego typu terenie miałem domek? W sumie nie, wioskę. Na Minecraft Hardcore. Na tym pierwszym świecie, nie na tym drugim. Ale super jest ten statek. Wow! Hello? Co jest? Mam jakieś żelazo? Chciałem zobaczyć, jaka mi wełna wyleci z niej. Co to był za dźwięk? Ona jest jakaś... Dobra, to jest owca terrorystka, ja podziękuję. Wydaje dziwne kosmiczne dźwięki z tych kosmicznych statków. Krów! Nie, to jest świnka.
Oh shit! Dam radę. A, bo tu nie masz wyjść, ha! Ała, was tu jest więcej. Jestem mordercą. Wither Rose, o matko. Co już noc się robi? Dobra, ogarnij się, człowieku. I tyle w sumie mam sobie do powiedzenia. O! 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 Ta geoda tu jest. Ile trzeba mieć szczęścia, żeby sobie wpłynąć po prostu i znaleźć geodę tak o. I want to sleep. O, o. No. Hello. Wow. Nie będę tego na razie wykopywał. Ale to jest moja prywatna geoda i wiem, gdzie ona jest. Czemu to płynie w górę? Ja w ogóle stworzyłem kilka nowych rzeczy na moim poprzednim świecie, bodajże farmę żelaza, fajnego cave'a z dripstone'em i z farmą lawy, ale odcinek się zepsuł przez Minecrafta i w ogóle nie mam już tego save'a. Przez moją głupotę i przez Minecrafta. Jest mi bardzo smutno z tego powodu, ale trudno się mówi. Tam jest całe stado owiec terrorystek. O matka, się do nich nie chcę zbliżać. Ja tu tylko po skórę. Ja naprawdę gdzieś wyrzuciłem crafting. Co zrobiłem nie tak? Jak to not enough? Przecież mam leather, hello. To jest oak chest. A jakiego chesta potrzebuję? Chesta po prostu. Ale oni mają problemy. Idę do wioski. O, dzień dobry. To nie jest podobny domek do tego, co by... No, już nie wiem, czy nie taki sam. Nie. Nie macie tu skrzynki. Proszę, potrzebuję skrzynki akurat teraz. Wow! Okej. Teraz jesteśmy na ważnej misji. Muszę iść do wioski, wziąć skrzynkę, bo ja chyba nieważne, jak ją skraftuję, to... Wow! Nie mogę sobie stworzyć skrzynki takiej zwykłej, bo mi od razu chyba tworzy skrzynkę z jakiegoś drzewa i potrzebuję zwykłą. Chwila, gdzie ja jestem? Jestem nie wiadomo gdzie. Mhm. Mam. Dobra, tam był spawner jakiś, słyszałem kostków. O, jakie piękne. To i tak jest żenujące. Czy mogę... Nie mogę. Dobra, teraz możemy sobie coś zbierać. Ja chcę sadzonki. One są piękne, różowe, ale drewno samo sobie jest ciemne, nie? No. I były jeszcze takie białe właśnie. Podobają mi się te liście właśnie bardzo. A drewno to jest takie samo? No, ale spadnij mi choć trochę liścia, chociaż połowę liścia niech mi spadnie. Jej! Zostało nam trochę ponad 10 minut, czyli dokładnie jeden dzień, a ja nie zrobiłem nic. O! Chyba się trochę w tą stronę bardziej zbliżamy do spawnu. Nie wiem, czemu ja tam wracam, ale chciałbym się gdzieś tam osiedlić, a może w górach się osiedlę? Za wysoko. W sumie to by mi tutaj nie mogły dojść te potwory z dołu. Ej, to jest smurt. W początku miałem orientację w terenie, ale teraz nawet nie wiem, gdzie ja dobrze idę. Jakim cudem tu jest już noc? Ile trwa dzień? 5 minut? Czy to mi po prostu tak szybko leci czas? Przecież ja dopiero zacząłem nagrywać. O! Chyba jestem na spawnie. Wow, jak to pięknie wygląda. Mnie ta wieża intryguje. Wcześniej zauważyłem, może pójdziemy do tej wieży jeszcze dzisiaj. Ja tylko tak rzucę okiem. Nie wiem, czemu skojarzyło mi się z wieżą roszpunki. Okej. Na początku myślałam, że to są spawnery.
O, nie mogłem wyjść i dostałem dosłownie zawału. Spodziewałem się, że to wybuchnie cała wieża w tym momencie. Czy to jest złoty blok? Wow! Co jest? Co to jest? W kolejnym odcinku budujemy dom i robimy sobie zbroję. Nie najlepszą, ale jakąś sobie zrobimy. Najlepszą, jaką nas stać. Ja bym szedł jeszcze do cave'a po jakieś lepsze rzeczy. Aha, dobra. Nie chcę mieszkać w cudzym domku, jak sobie zrobić własny domek i zrobię go jeszcze dzisiaj. Tak, tego dnia. Tylko pytanie gdzie? Dobra, tutaj będzie mój domek. Bynajmniej jak na razie. Proszę bardzo, crafting, piecek <laughs> i tyle. Rozsadzę sobie te drzewka, bo one mi się w sumie podobają. Te są jeszcze bardzo ciekawe. W sumie to mi się tu podoba. Jeszcze po te drzewka polecę. Tylko nie wiem, czy mi starczy siekiery, chyba właśnie nie. Dobra, chyba to jest jakieś takie nie za duże. Dobra, to jest chyba nie za duże. To już nie wyszło. Fir sapling. Okej. Denerwuje mnie to pływanie. Mam wrażenie, że ja strasznie wolno pływam i strasznie ciężko jest się mojej postaci nauczyć pływać. To drewno się wydaje jaśniejsze, jednak jest ciemniejsze. Jakie fajne kwiatuszki! Tak więc przez resztę dnia aż do samej nocy wybudowałem mały, ale w sumie trochę słodki domek. I w środku nocy w końcu, po skończonej robocie mogłem iść spać. I to by było tak naprawdę na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie pierwszego odcinka z Minecraft Hardcore 9 Lives. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, gdzie będzie znacznie trudniej, będziemy robić ciekawsze rzeczy. Prosimy was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i do zobaczenia.